Zauważyłem, że wiele osób nie potrafi ruszać miednicą. Owszem, wiele osób prezentuje taki ruch. Tylko to, co tutaj widzimy, bardziej pasuje do ruchu cegłówki niż miednicy. Cegłówka orientuje swój ruch w lewo i w prawo, bo jest jedną całością. Miednica jest jak cegłówka przekrojona na pół. Jej lewa i prawa strona mogą poruszać się w odwrotnych kierunkach. I to napędza ruch, na przykład podczas chodu, albo kopnięcie piłki, albo wchodzenie po schodach. Jedna połowa pełni rolę stabilizatora w tyłopochyleniu, druga pełni rolę wymachową w przodopochyleniu. Niestety większość ludzi nie potrafi poruszać miednicą w osobnych kierunkach, a wypychają lędźwia i miednicę do przodu, blokując przy tym możliwość ruchu i skrętów. I widzimy to, gdy stoją tak albo tak. Pokażę Ci, jak rozruszać miednicę. Oprzyj się o coś. Umieść jogabloka między kolanami. Zegnij i rozluźnij kręgosłup. Obciąż równomiernie lewą i prawą piętę. Ściśnij jogabloka, aż poczujesz napięcie w przywodzicielach. W prostej linii wysuń lewe kolano do przodu i prawe kolano do tyłu. Jeśli teraz czujesz prawy przywodziciel, gratuluję. Teraz zrób odwrotnie. Jeśli czujesz bardziej lewy przywodziciel, gratuluję. To jest skręt miednicy. A teraz idź na spacer i pozwól sobie kręcić tyłkiem. Bez kija w plecach. I daj znać, czy wygodnie. Pozdrawiam. Artur Karapetyan.